Cześć, tutaj HeavyGames pięćdziesiąt siedem. Będziemy kręcić let's playa z ma- gry Minecraft. Jak widzimy, zrespiliśmy się właśnie. Będziemy teraz szukać materiałów.
W skład, na, w skład naszego pro teamu wchodzi, wchodzę ja, czyli Jarek.
Teraz ja, Szymon,
Ja, czyli Artur.
jeszcze Antek, no i jeszcze może dojdzie dwóch kolegów, ale to na razie nie planujemy.
Będzie amatorski let's play, więc nie oczekujcie za dużo. <laughs>
No właśnie. Oczywiście na równi z Let's Playem staramy się przynajmniej kręcić yy, serial pod magiczny kamień.
Jak, żeby to się kupy trzymało.
Tajemniczy kamień, przepraszam za błąd.
Jeśli chodzi o tajemniczego kamienia, odcinek kolejny tajemniczego kamienia powinien się pojawić w sobotę, w nie-, jakoś tak w sobotę, w niedzielę. No, to tak jakoś...
Jeśli podobało wam się, to oczekujcie, że następny odcinek powinien być o wiele lepszy, bo wkładamy w to dużo pracy.
Ty patrz, jakie dziwne drzewo. Wiecie, yy, no.
Możecie nam nie wierzyć, ale to jest prawda.
To nie jest po prostu tak nakręcić odcinek. Wiecie co, to my to teraz wytniemy, jak będziemy zdobywać drewno, to widzi-, widzimy się za chwilę.
Jak będzie, no właśnie, jak zetniemy tam kilka drzewek z tego miejsca, to wrócimy na
Bo będziecie się nudzić.
Sorry. No już jesteśmy.
powrót.
Zdobyliśmy trochę materiałów, jak widzicie. Jeszcze wkopaliśmy się, znaleźliśmy cave'a, ale nie chce nam się dalej go zwiedzać, więc mamy tam trochę, mamy trochę żelaza, trochę węgla.
Później, później.
Nie jest wszystko, nie? Teraz będziemy się kierować tam na właśnie, na, tam, patrzcie, jakie tam są. Teraz wam pokażę.
Epickie góry. Tam góry są bardzo
Zabrałeś wszystkie pochodnie, Jarek?
Tak, tak, wszystko mam.
gór
Dobra.
aż epickie.
O, trzeba jeszcze pozabierać. Patrzcie, patrzcie, co tam jest. Ładnie, nie?
A pod wodą są góry małe chyba.
No.
Czasami jak tak patrzę na świat
Chodźcie to może, co?
No przecież mu powiedziałem, że idziemy, tak?
Minecrafta, to wydaje mi się, że to po prostu jest cud na tudy.
¿Por qué no disfrutas? La vida puede ser maravillosa. ¿Por qué destrozas? ¿Por qué no proteges? Este mundo es tuyo.
No dobra, już.
Dotarliśmy na wspaniałą wyspę.
Na epicką.
Ciekawe, jaki to jest widok. O Boże, się boję.
Mm, aż mi sutki są.
Woo!
No w sumie tutaj to tak epicko nie jest.
Węgiel! Mm,
Trzeba
Ma,
like it.
pójść...
jest dobrze.
Uuu.
Ho, ho, ho.
Węgiel, dużo węgla nawet jest.
This is węgiel. Lubię węgiel.
Dobra, zbieraj ten węgiel.
Dobra, zbierajcie go. Ja pójdę patrzeć, się rozglądać.
Ale epickie.
E, e, trzeba... A może zróbmy tu dom, zobaczcie, tutaj tak ładnie jest.
A!
Tak switaśnie.
Spadłem. Tutaj jest nawet fajnie, wam powiem.
Hmm. Trzeba przytopić żelazo i zrobić nożyce.
Chodźcie tutaj. Zobaczcie to. Myślę, że tutaj by było dobre miejsce.
Ryń, was.
Patrzcie. Woda mamy pod samym nosem. Tam jest... O, jeszcze są dalej góry. Wiecie co? Najlepiej będzie, jak wyjdziemy na samą, na samą górę. To wypatrzymy jakieś fajne miejsce.
Ale sam świnki.
No to chodźcie. Idziemy się wspinać. Ho, ho.
Boże.
Tak sobie myślałem, że może byśmy zrobili, połączyli te lewitujące wyspy z górami. A to już dalsze plany, nie?
Jeszcze zobaczymy, czy w ogóle tu będziemy mieszkać.
No. Człowieku, to jest, to miejsce jest tak epickie, że już mi się pomysły na to miejsce rodzą w głowie.
Nie no, trzeba jakoś ogarnąć, bo to jest... O, patrzcie, wilk jakby.
O, cza...
Yy, w kształcie... Skała w kształcie wilka.
O, makril.
Mówiłem, że epickie góry. Auć!
Same świnki, może zbiorę trochę... Yy... <gasps> Co to?
Fajnie, że co chwila spada.
Węgiel jest. O.
Nieprawda. Też go widzę.
Mam kleja.
Ja mam sześćdziesiąt cztery, a nie. To nie na tym mam.
Przekopałem się.
Oj, kilof poszedł zaraz.
Drewno.
Ej, no, normalnie wilk, zobaczcie.
<clears throat> Gdzie ty masz tego wilka?
Poczekaj. Mm. Chwilę. Mm.
Wow! Wow! Wow, cholera. No!
Zobacz, patrz. Widzisz tutaj, spójrz.
No lekko.
Chłopak, chłopaki!
Lekko. <clears throat> Nie.
Wiecie, co to jest tutaj na górze?
Karwa.
Epickie miejsce.
Nie.
Kur.
Mam węgiel.
Troszeczkę. Zobacz, makril.
To tepnij mnie.
No jestem... Nie widzisz mnie? O Boże.
Ej, ale wodospad z góry tam jest fajny.
Tam idziemy. O, kurde.
Gdzie?
Sobie poskaczę. Y, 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 y.
A, tam jesteś.
Ta, o kurde, trochę węgla jest. Dużo.
Jesteś jak ten... Jakiś... Jak jakiś...
Ale tutaj jest dużo. Zobacz, zobaczcie, ile tu jest węgla. Tutaj się...
Widzę właśnie.
Herobrine.
Wiecie, co wam powiem? Osiedlimy się chyba tutaj. W tej... Co wy na to, że pomiędzy tutaj?
Gdzie? Gdzie?
No, no w tej dziurze.
A ja sobie płynę do góry strumieniem. Ciekawe, co z tego wyjdzie.
Ja bym wolał w dziurach nie mieszkać, wiesz, bo
No, no, ładne miejsce. Gdzie to jest? Chodź tutaj, chodź. Widzę cię.
Boże, jaki bóg.
Podejdź.
Czekaj, zwie zwiedzam, zwiedzam.
Widzieliście tego buga?
Nie, no chodź. Chodź.
Chwilcia.
No patrz.
No widzę, chodź, makril.
Jezus. Ty.
Tutaj się osiedlimy chyba. Jak myślę, coś gdzieś... Jakieś epickie miejsce trzeba znaleźć. No to ja myślę, żeby tutaj... Zrównamy po prostu teren tutaj. I tutaj się wybudujemy. No to my tutaj trochę jeszcze pokopiemy ten węgiel tutaj.
Gdzie?
I widzimy się za chwilę.
Przyspieszymy to.
Dobrze, no już wracamy. Jednak zmieniliśmy trochę nasze plany. Stamtąd przenieśliśmy się tutaj.
Jeszcze bardziej epickie miejsce.
Znaleźliśmy takie miejsce. Nie wiem, tu ja tak kopałem, kopałem trochę węgla. I zobaczyliśmy, że no to nawet fajnie nam się spodobało to, więc może być, nie?
Tak przypomina lekko taką bazę.
Dobra, postaw workbench. Ale to szybko dojdzie.
Z dwoma wejściami. Nawet pro jest, wam powiem. Tylko że się zastanawiam, jakby tutaj to wszystko obrobić.
Dobra, żelazo. Kobla, kobla wrzucę.
Czekajcie, ja zrobię skrzynki, nie?
Postawiłem drzwi, jeszcze przyda się tam. Hmm.
Look at my horse.
Tu będą drzwi. Mam pomysł. Yy, chodźcie na chwilkę tutaj.
Ale ja się nie stawię drzwi, bo zaraz to się wyrówna.
Ale, ale tu się zrobi i okna, patrzcie. Znaczy szyby. Yy, szyby i drzwi na przykład, albo szyby same. Będzie widoczek.
No. Mm-hmm. Dobra, trochę clearstone. Niech się clearstone topi. Weź trochę, weź tro, do, dorzuć swoje żelazo.
No tutaj mogą być.
No już kładę.
Mm. No to, no tak, zaczniemy teraz budować. Trochę to obudujemy, nie? No dobra, to trzeba zrobić deski na podłogę. Trochę. Tak. Ma ktoś dużo drewna? Schować, scho, schowa, schowajcie drewno do tego.
Ja mam mało.
Ja zaraz ci schowam.
Bo się przyda, oczywiście. O, jest kto.
Ej, no o, mogę jedno żelazo, bo cały czas kradnie.
Ja,
Ja też chcę jedno, tak?
ja nie wziąłem żelaza, ani jednego teraz.
Ale...
Dobra, już masz.
O, mam stone. O, jest gites. Wrzuć tego drewno do skrzynki. O. Thanks. No to tak myślę, żeby podłogę zrobić z drewna, to na pewno, nie? Tylko jeszcze jakiś kształt, żeby zachować tego domu. To tak. Weź y, łopatę zrób. Trzeba tego, trzeba tego dirta pozamieniać.
Z czego? Ma, ale ja mam dużo dirta przecież.
Ale pozamieniać to, to zamień na kobla na przykład, nie? I to jakoś wyglądało. I myślę, że będzie o, na takim poziomie.
Jakoś... Jakoś takoś. O.
Czekajcie, to ja to jak... Trzeba to jakoś wyrównać te ściany, żeby...
Hmm, drewno? A nie lepiej y, tym y, drewnem z y, sosny?
No ale nie mamy na razie, tak?
A ja mam jedenaście.
No to bardzo dużo. A drewno sosny się przyda, tak?
Dobrze, to y, może tą dekorację mieszkania przewiniemy, co?
No, no dobra, to my wracamy za chwilę. No, już jesteśmy po małej przerwie. Jarka na razie nie ma, pojechał gdzieś do sklepu, nie wiadomo.
Czekajcie.
Tak, domek się bardzo dużo zmienił. Nie kręciliśmy tego.
I widać, zrobiliśmy schody.
Nie kręciliśmy tego, ponieważ no, byście się zanudzili na pewno. A no, żeby też odcinek nie miał, żeby też odcinek za długi nie był, tak?
Bo to bardzo długo.
No to pokażę wam, tutaj jest wejście takie na razie. O, jeszcze tego teksturpaka używamy. Ten link do teksturpaka będzie w opisie. To zrobiliśmy sobie sypialnię. To są takie lampy. <clears throat> Tutaj będzie glowstone, ale się wybierzemy niedługo do netheru. Tutaj jeszcze musimy, mamy w planach, żeby zrobić z kobla tutaj tak i tutaj zrobić taką małą biblioteczkę. Tutaj to są te lampy. Tutaj mamy taki mały magazyn. O, się właśnie przytapię tutaj jeszcze, o. Tutaj gdzie mamy bardzo dużo materiałów już. Dorzucę trochę węgla. O. Dobra. Tutaj zrobić taki magazyn, nie? Tutaj. Miał być, tutaj miał być bal-,
Jeszcze zrobi... Bawiliśmy się w farmerów.
miał być tutaj balkonik, ale zrobiliśmy no taki ma też mały balkonik, tylko że z farmą, tak?
Tak.
O, dynię. Masz może motykę? Idź po motykę.
Mm, mam przy sobie chyba nawet. Mam przy sobie.
To zaoraj to. Tutaj mamy z pumpkinów. Okej. Troszeczkę, może to, nie wiem, w drugim odcinku chyba to powiększymy trochę, bo to takie mało jest, nie? W drugim odcinku to wszystko powiększymy.
Hmm.
No myślę, że ten odcinek teraz będziemy kończyć już. No to...
O, w sumie już chyba nic więcej nie, nie zrobimy już dzisiaj.
No. No to do zobaczenia w następnym odcinku.
Cześć.
Cześć.